Dawid, BoRZena. Tak jest, widzę. Pan organizator, zapraszamy, panie Piotrze. <laughs> Później nie ma sprawy. Dawid, BoRZena Borzęcki. Dawid, chyba duże było to napięcie. No zawsze przed taką publicznością walczyć jak ty dzisiaj. Napięcie jest duże, ale udało się wytrzymać. Też nie udało się, wytrzymałeś to i wygrałeś.
Ja szczerze powiedziawszy, działa to na mnie bardzo motywująco zawsze yy, walka dla swoich kibiców, aczkolwiek dzisiaj, nie ukrywam, była dodatkowa presja, bo na ostatniej Anakondzie przegrałem. <laughs> Więc chciałem koniecznie to wyrównać, a jeszcze do tego debiut zawodowy, ale głowa zagrała po prostu świetnie. Luźniutki byłem, było super.
Było widać w tym poruszaniu się na nogach, że właśnie luźno na nogach. Bardzo tak te ciosy widać były prowadzone z taką dużą techniką, z tą dużą taką wirtuozerią. Rywal też bardzo twardy widziałem, że bardzo twardo tutaj nie odpuszczał też ani kroku za tobą.
I odpiszczał też Stójkowicz, w grudniu znokautował mojego kolegę z, z drużyny. Także wiedziałem, że też mocno bije, a szczególnie małe rękawice są, więc musiałem się yy, uważać na to. Dostałem jednego poważnego ciosa w głowę, czułem, ale twardo mam łeb, od w boksie <laughs> dużo dostałem nieraz i
Już o tym wiemy, Dawid, od pierwszej edycji.
<laughs> tak jest, dokładnie.
Twarda głowa i ta głowa nie zawodzi i to było dzisiaj chyba tym kluczem do zwycięstwa, właśnie mentalność. Widać było, bo to nie jest łatwo wracać po tej porażce poprzedniej, która wiadomo, widziałem, że siedziała troszeczkę w głowie, że jednak mimo wszystko oczywiście miałeś potem walkę w międzyczasie, którą wygrałeś, ale nie na Anakondzie, nie przed swoją publicznością. Tutaj, no, widziałem, że było to ciśnienie.
Siedziało, siedziało, to jest coś, na czym mi bardzo zależy, mój sposób życia, coś, z czym się odnajduję, więc jest to dla mnie bardzo ważne, ale się udało.
Właśnie, kiedy było ten, ten incydent, tutaj uderzenie poniżej pasa, obawiałeś się, że coś tutaj może być niestety ta walka przerwana, czy coś takiego? Czy, czy, czy wiedziałeś, że, że rywal wstanie? Jak, jak to w ogóle wyglądało z perspektywy właśnie klatki?
Znaczy ja tu tylko zły, nie, nie bałem się, że wal będzie po walce, bo wiedziałem, że rywal na pewno będzie chciał walczyć, nie jest to jeden z tych, co miałby to wykorzystać takie coś na swoją korzyść, ale sam dla siebie zły byłem, że nieczysto zagrałem, chociaż oczywiście niespecjalnie.
Dawid, niezmiennie widzę, że takie dwie kobiety za tobą krążą krok, krok, jakbyś mógł opowiedzieć tutaj, kim one są dla ciebie, bo to jest też, widzę, te panie bardzo, bardzo tutaj przeżywały mocno twoje walki, kolejną twoją, e, twoją walkę, jakbyś mógł kilka słów powiedzieć.
Moja kochana mama i siostra, dzięki którym zmieniłem swoje wcześniejsze życie i zająłem się sportem.
Dawid, debiut zawodowy, jest to zielone oczko po stronie zwycięstw. No właśnie, jakie plany dalej? Co planujecie w tym roku? Bo z tego, co słyszałem twojego trenera w kuluarach od organizatora Anakondy, no nie zatrzymujecie się, idziecie dalej, idziecie po więcej.
Co prawda nie wiem, kiedy będzie Anaconda, ale mamy zamiar właśnie w tym roku jeszcze zawalczyć we wrześniu i grudniu. Tak mniej więcej, żeby te walki rozłożyć czasowo mądrze.
Dawid, to co mi się rzuciło w oczy, to już mówiłem w, podczas jednej z rozmów, to, że widać u was taki pozytywny flow między wami, zawodnikami. Nie ma takiej złej rywalizacji, nie ma takiej złej krwi. Widać było, ja pamiętam twoją walkę na poprzedniej Anakondzie, kiedy po prostu koledzy podchodzili, klepali cię po plecach, mówili wrócisz silniejszy. Dzisiaj też wiadomo, lepiej wam poszło, poszło troszeczkę gorzej niektórym. Też widać było to wsparcie, zarówno kiedy wygrywacie, kiedy przegrywacie. No to jest to atmosfera w Anakondzie u was.
Tak, owszem, cieszymy się u nas w klubie wzajemną życzliwością, szacunkiem. Chłopaki z różnych stron w sumie, bo to Rzgów, to Łódź, Tuszyn, Pabianice, różne środowiska, a jednak wszyscy się bardzo dobrze zgraliśmy.
Dawid, pierwsza w Polsce edycja parkingowa. Powiedz mi właśnie, czy czuć w ogóle taką różnicę między tą walką na hali i tą walką tutaj? Oczywiście no, musimy wziąć pod uwagę też jak warunki atmosferyczne i tak dalej. Gdzie się biło lepiej? Czy bije się na hali, czy jednak w takich warunkach, jak tutaj jesteśmy na, na waszej sali, gdzie codziennie spędzacie te godziny na, na szlifowaniu swoich umiejętności? No to chyba daje takiego pozytywnego kopa, taką, taki spokój po prostu wewnętrzny, że jestem trochę jak w domu.
Być może to też pomogło mi z głową, że zagrała, bo w sumie właśnie tak jak mówisz, czułem się <laughs> jak u siebie, jakbym był na treningu. Bez tej, tej ta presja była zupełnie przez to dużo zmniejszona.
Dawid, wiem, że na twój sukces pracuje nie tylko te dwie panie, o których mówiliśmy, ale też pracuje bardzo dużo osób, gdybyś chciał się do nich zwrócić, podziękować swoim przyjaciołom, bliskim, tym ludziom, którzy krzyczeli BoRZena, BoRZena, oddaję ci głos.
Tak jest, zacznijmy przede wszystkim od składu trenerskiego Bernarda Chachulskiego, głównego trenera Dawida Romanowicza, Marcina Rogowskiego, Bartłomieja Gieronia, <laughs> już tam nie będę, Roberta Krasonia. Od sponsorom to dziękuję przede wszystkim Michałowi Święcickiemu, wspiera mnie cały czas, co tylko chcę, to mam dzięki niemu. Pyszna Fabryka, Strefa Supli, Ice Factory, Kurier Rzgów, chłopaku z B R S W, co tam mam z tyłu na plecach, Gama, S B S, Okna Drzwi, jest dużo tych sponsorów, wszyscy to moi dobrzy znajomi, bardzo im dziękuję, bo dzięki nim no nie muszę się martwić o zaplecze finansowe i mogę trenować jak, jak najwięcej. A jeszcze ekipie z Pizza Truck Garage pozdrawiam, tam pracuję jeszcze, bo nie utrzymuję się samego sportu. Mam wspaniałe szefostwo, które rozumie mnie i wspiera, pozwala mi się zwalniać na treningi, na zawody i jeździ też na moje walki. Dzisiaj też na pewno byli, pozdrawiam.
Dawid BoRZena Borzęcki, zapamiętajcie to nazwisko już na ścieżce zawodowej. Tymczasem my zachęcamy Państwa do oglądania materiałów z gali Anaconda Fight League, subskrybowania naszego kanału, gdzie wszystkie materiały, jakie były dostępne z gali Anaconda Fight League, zobaczycie.
I oczywiście ekipa Fimtech Polska, pozdrawiam.
Pozdrawiam wszystkich. Dawid BoRZena Borzęcki, zwycięski w debiucie. Dziękuję bardzo, Dawid.
Piąteczka.